Kurde, buksuje. Czyli co, zawadziło może o coś. Taki ciężar? A, bo mokro jest. Mogłem dać na blokadę. To by jeszcze trochę poszło, nie? O, zawadziło kurde o kierownicę. Witajcie! Znów zaczęło być pięknie, ładnie, słonecznie, więc stwierdziłem, że to jest dobry czas, żeby sobie zrobić cabrio z trzydziestki.
Co tu się stanęło?
Poczyniłem już tutaj pierwsze kroki. Przełożyłem taką linkę samochodową przez kabinę. I co? I będziemy jechać się wieszczać na drzewa. Mam tutaj linkę, przyczepkę, ale i tak będę piechotą musiał tu wracać paręnaście razy pod ten garaż, bo wszystkiego przecież nie wezmę za jednym zamachem, bo nie jestem w stanie. To co, jedziemy? No to jedziemy. I palimy. Jarek, drabina. O kurde, dzięki. Zapomniałem. Kurde. Dojedzie? Dzielą ją milimetry. Może dojedzie. Będziemy patrzeć, jak będziemy jechać. Może nie zawadzi. Następnie trzeba wjechać między drzewa. Tylko które to były drzewa? Chyba te. Chyba tak. Kurde. Czy to było tu? Chyba tu. Jarek, ale to niepoważnie trochę. Ale tak trzeba, słuchajcie. No inaczej się nie da. To trzeba wysoko zamontować. Po co ja tym traktorem teraz wjechałem? W sumie to mogłem później, bo drabina nie starczy teraz. A z traktoru się nie da tego założyć. Musi być łańcuch, linka między dwoma drzewami. Na pewno wiecie, o co chodzi. <laughs> Jarek, wiemy. No właśnie. No dobra, to chyba cofnę do tyłu. No bo do przodu nie można. Jarek, ale po co ściągasz kabinę, jak ci się przyda? Powiem wam, kupię 60, to 60 się będzie robić na wiosnę i orać na zimę. Więc 30 będzie raczej tylko do siana. Taki pomocniczy traktor. Poza tym ta akcja cała jest fajna, ściągania tej kabiny. To co, lecę po resztę gratów. Taczka to podstawa, żeby nic tam nie poginęło w tej trawie. Wiecie, o co chodzi.
I cyk. Rozstawiam drabinę. Starczy? No musi. Nie ma wyjścia. Będzie dobrze. Będzie pan zadowolony. <laughs> Kurde, jeszcze jednego łańcucha nie wziąłem. Znowu trzeba iść. Teraz piechotą. Lina, łańcuch, jeszcze jeden łańcuch. <laughs> Kurde, ale los. Ale los. Na razie ten zawieszę. Czy się trochę cykam? No jest, kurde, wysoko. <laughs> Ale nie aż tak, żeby... Kurde. Co jest? Żeby coś się stało się chyba. Jak myślicie? Aż tak to chyba nie jest źle. Ile ten łańcuch waży? Dużo za dużo on waży. Kurde. Jak to było zawieszone? Jest taki film z Louis de Funèsem, Zawieszeni na drzewie. Jarek poleca. Kurde, wysoko. Jakby coś, to się drzewa będę trzymał. Bo innego wyjścia nie ma. To by pasowało jeszcze wyżej zahaczyć. Kurde. Kurde, wysoko. <laughs> No, schódź na dół. Złaź na dół. Dziadu ty. I to pizgnęło w łeb. To ja cię nie mogę. Panie. Jarek, to niepoważnie z twojej strony, co ty robisz. No wiem trochę, ale co mam zrobić? Teraz powoli zejdę, może to na mnie nie zleci, może się to nie wymsknie. Mam nadzieję, że widzicie, co tu się ma wymsknąć. Jak coś, to trzeba szybko schodzić, szybciej niż to by spadało, nie? Będzie dobrze. Zabiłby to ten cały kurde hak. Ale to tak ma być. Dobra, jesteśmy teraz już ocaleni. Ale i tak muszę znowu chodzić 100 tysięcy razy, bo jednego łańcucha nie wziąłem. Idę znowu pod garaż po łańcuch. Mam jeszcze łańcuch, ale teraz podepniemy tą linę. Dlaczego tą? Nie wiem, no tak mi się wydaje, że ta będzie teraz najlepsza. Do tego względu trzeba jeszcze uważać, żeby nam nie spadło nic na głowę. Kurde. I cyk. O tak.
I przeniesiemy drabinę na drugie drzewo. O, to. To jakoś mi się wydaje bezpieczniejsze, chociaż nie wiem czemu. Nie wiem tylko, czy już sobie nie złapać tego wariata i dopiero wchodzić z tym łańcuchem. Jest, kurde, wysoko. No jest, co mam na to poradzę, że jest. Jest za wysoko, jak na takie wygłupy. Jarek, to porządna robota, żadne wygłupy. Tak. No przecież nie będę prosił kolegi, który ma... <laughs> który matura. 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 Ho. Matura. Powiem wam, jest lipa, odpinam to na razie. Bo to za dużo waży. Za ciężko jest mi, żeby tutaj to przepleść. Jarek, nie pleć. Nie pletę, nie plotę. Wchodzę wysoko. Kurde. No przechodź, dziadu, ty. Coś mi się, kurde, wymyka z rąk to wszystko. Ale dobra. Coś tam się udało, nie? Jest bliżej niż dalej. Dobra. O kurde. Dobra, teraz trzeba to jakoś połączyć. Z głową. Tam Jarek z głową, z głową, z głową. I cyk. Wtedy dopiero można powiedzieć i cyk. Ach. Dobra, wjeżdżam tutaj. I cyk. Teraz kurde, za wysoko to jest to wszystko. Nie nadaje się. Za wysoko to powiesiłem. Co ja teraz zrobię? Dobra, spróbujemy. No. O kurde.
O kurde. No niby jest. Tylko że to nie tak miało być. Miało być trochę inaczej. <laughs> Ale może akurat będzie dobrze. Teraz wyjdziemy na traktor. Kurde. No jakby to tak było, to jeszcze. A nic, trzeba będzie tak spróbować. Trudno się mówi, raz się żyje, nie? Może akurat się uda. Dobra, powiem wam, nie ma co. Ryzykuję. Po najmniejszej tej linii oporu. Najpierw to sobie powieszę, bo mi to w końcu weźmie i spadnie. To będzie tu wisiało. Mniej więcej. Na razie tylko tak przewieszam, żeby to się nie odkręciło, nie? Nie spadło na głowę. Przełożyłem. Teraz tutaj zapniemy. O kurde, żeby się równowagi nie stracić. Bo to taka trochę głupia śmierć, powiem wam. Jeszcze z GoPro na głowie. Wiecie, o co chodzi. Dobra. Założone. Tylko że martwi mnie, że to nisko będzie wszystko, za nisko. Kurde. Trzeba rozpiąć komin, żeby nie urwać i siedzenie zdjąć. Grubszy temat. Akurat teraz muszę komin zdejmować, jak już przestał się odkręcać. <laughs> O, wiadomo było, że tak będzie. Musiało tak być. Ale jeszcze trzeba zdjąć siedzenie. Jarek, ale to trzeba by było jeszcze czymś zabezpieczyć, bo to się może urwać. No to się urwie, kurde. Wyjdzie to?
No. Trzyma się. Osiadło chyba na błotnikach, nie? Co tu jeszcze trzeba zdjąć? Siedzenie trzeba zdjąć. Nie, jak myślicie? O, i to podkręcać. Ja już tu podkręcałem. Tylko trzeba to zdjąć teraz. Kurde. O, cyk. Z drugiej strony i siedzenie. Jarek, ale ta linka samochodowa to jest za słaba. No to co ja wam na to poradzę? Nic na to nie poradzę. No niech będzie i taka. Urwie się to trudno. Może się nic nie uszkodzi. No jak to? Nie uszkodzi się. Oj tam. Trzeba założyć, że wszystko będzie gitarowo. I siedzenie trzeba zdjąć. Będzie przeszkadzać. Jarek, bez okularów kręcisz. Jak to z okularami? No jak jest fajnie? No to dobrze. Dobra, siedzenie wyjęte. Teraz będzie wariować. Boże, gdzie tu ciężkie. Dobra, to co teraz? Lecę po ten traktor drugi. Po Ursusa C325. Wiem, że niektórzy mogli na to czekać. Kurde. I tynk. Ty. No to co? No to cyk. Tam już sprawdzałem. Wszystko, olej, woda jest. Poszedł. Od razu linę podepnę. Jak gablota, super, nie? Także tak to wygląda. Podepniemy linę. Jarek, ale łąkę ugniatasz. Słuchajcie, to jest tak poryta przez dziki, że nawet nie wiem, czy to pójdzie pod rotacyjną. Może nawet pójdzie pod rokosan. Ty nie masz, Jarek, rokosanu. To się pożyczy. No to cyk!
Dobra, na terenowy. Powiem wam tak. Muszę sobie jakiegoś balika tu załatwić, bo nie mam hamulca takiego, żeby go zatrzymać. O kurde, napiąłem tę linę aż za bardzo. Żeby nie przesadzić. Wiecie, o co chodzi. A kabina ani drgnęła. Co jest? To coś niepoważnie. A, muszę do przodu pojechać. Albo puścić go z hamulca. Teraz to aż strach podchodzić. Jarek, co ty robisz? Spokojnie, damy radę. Trochę to jest niehalo, ale no co zrobić. Nie, on jest bez hamulca. I na luzie. Aj, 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 aj. Dobra. Tu by się przydał trzeci traktor, żeby później nie podchodzić pod kabinę. Wiecie, o co chodzi, nie? Wiemy, wiemy, Jarek. No to dobrze. Tu ani drgnęło. Co on jest na biegu? Kurde. Dawaj jeszcze, Jarek, pojedź kawałek, może akurat pójdzie do góry. No ja na to liczę. Bo tu jest przecież wszystko ok. Może teraz się uda trochę ją do góry dać. Może pójdzie.
Mam cię. <laughs> Teraz będzie gitarowo, zobaczycie. Teraz już pójdzie do góry. Teraz pójdzie bez problemu, tylko czy wytrzymają te linki. Bo trochę je nadwyrężyłem. Ale kurde, chyba wytrzymają. Muszą, nie mają wyjścia. Co nie? A najwyżej jak spadnie, będzie więcej wyświetleń. Też jakby mi się coś stało, to bardzo nie rozpaczajcie, kurde, tam jest tyle youtuberów. Jeszcze tam będziecie oglądać kogoś. O, kurde. Poszła, ale o coś zawadziło. Nie chcę tak blisko podchodzić, no bo wiecie. Nie to, że się cykam, ale trochę to niebezpieczne jest. O kurde! Siedzi! <laughs> Ale numer. Czy to się nagrywa? A jak? Musi. Nie ma wyjścia. Teraz to już po ptokach, Jarek. No tak jest, teraz to już jest moja. <laughs> Nie ma jak natura, trzeba wykorzystywać wszystko, co jest. Tylko mi się but rozwiązał. To Jarek zawiązuj. No dobra. Czy o coś nie zawadza, tylko teraz trzeba zobaczyć. Chyba nie. To co, jechać w górę? Jedź, Jarek. Tylko jak to zrobić, jak kurde na hamulcu? Nie mogę tego starego ciągnika zostawić. To zgasisz na biegu. No dobra. Pomyślimy, tak zrobimy. I cynk. Pojedziemy tamtego jakoś wypchnę kawałek i opuścimy na dół. Może pójdzie. O kurde, zapomniałem, żeby hamulec wcisnąć. I poszło!
Kurde, buksuje. Czyli co, zawadziło może o coś. Taki ciężar? A, bo mokro jest. Jarek, i teraz jakby spadło, ale byłby numer. Nie może spaść, no co wy. Mogłem dać na blokadę. To by jeszcze trochę poszło, nie? O, zawadziło, kurde, o kierownicę. Wiedziałem, że tak będzie. Jeszcze trzyma? Mam nadzieję, że jej nie zepsuło. Kurde. <laughs> Strach podchodzić, nie? Jeszcze trzyma o kierownicę. Kurde mole. Puściło. Mam nadzieję, że kierownicy nie zepsuło. Wiecie, przydałby się ktoś do obserwowania, no ale jak nie ma nikogo, to sobie trzeba radzić samemu, nie? Wiecie jak jest. Chyba nie zepsuło kierownicy. Kurde. Ciekawe, czy nie zepsuło tej kierownicy. Oj, tam Jarek się przejmujesz. Tak jest. Pomożlibyście, załatwilibyście przecież kierownicę, nie? Tak jest, Jarek. O kurde. Co tam się dzieje? Czego ona się tak obraca? Kurde. Kurde mol. Jak teraz zabrać ten ciągnik stąd? Strach podchodzić, nie? No chodź tutaj, skurkowańcu. Dawaj.
Jarek, nie podchódź. Mam wyjście. O kurde, coś mi strzyknęło. O kurde. Powiem wam, coś mi strzyknęło. Jarek, jeszcze kawałek i wyjdzie. Mówicie? O kurde. Boże, poszedł. Dawaj na terenowy. O kurde. <laughs> Teraz może spadać. Teraz sobie może zlatywać. Tylko coś mi kurde strzyknęło. W tym, w barku czy w czymś. Tu jak ten, kurde. Ale dobra. Można fajrantować. Niech jedzie w dół. Nagram wam ten moment, bo powoli mi już te plecy przechodzą. <laughs> Powiem wam tak, nie róbcie tego w domu, bo to jest bardzo niehalo. Gaszę to, to muszę sobie odpocząć na te plecy. Kurde. Okej, powiem wam, kończę na dzisiaj, bo tutaj mnie tak boli, że masakra. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć! Jest gitarowo! Nie spadnie! Bo trzymam ręką.
I cyk!